No i zobaczmy, kto zgarnia skina z poprzedniego odcinka. Bierzemy oczywiście wszystkie komentarze, których mamy w tym momencie sto piętnaście. Za każdym was serdecznie dziękuję i wybieram zwycięzcę, którym zostaje ojciec. Gratulacje, stary, jeżeli trading w opisie kanału masz, to skinkę już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia macie na przykład Czarny Lotus. Jeżeli chcecie go zgarnąć, to zostawcie, chociaż nie, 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 nie Czarny Lotus, Uspa Obrońcę. Jeżeli chcecie go zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i oczywiście, jeżeli was jeszcze na C S G O Skinsie nie było, bądź jeżeli chcecie sobie otworzyć jakąś skrzyneczkę, to klikajcie sobie tutaj plusiki w tym właśnie miejscu, wpisujcie kodzik genetyczny. Daję wam dziesięć procent bonus do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start. Dodatkowo przy wpłacie skinami macie dodatkowy prezencik i oprócz tego również za wpłatę właśnie z moim kodem, czyli genetycznym, macie do zgarnięcia dwa kałachy i trzy koski. Kałachy od wpłaty osiem czterdzieści, a koski od wpłaty od dziesięciu do trzydziestu złotych. Więc jest to mega, mega fajna opcja. Jak widzicie, mnóstwo osób już sobie skinki zgarniało i im więcej wpłacicie, tym większe macie szanse na prezent, ale pamiętajcie, że wpłacać tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie jeżeli macie ukończone osiemnaście lat. A teraz już przejdźmy do odcinka. Twoje stare skiny już ci się znudziły? Wpadnij na Pirateswap i wymień je na zupełnie nowe w zaledwie kilka kliknięć. Cały proces jest niesamowicie szybki i intuicyjny, a to oprócz wymiany skinów na stronie możesz również zdobyć darmowy balans, wykonując proste zadania. Dodatkowo przy użyciu kodu genetyczny w tym właśnie miejscu otrzymasz trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Zaglądaj koniecznie, link w opisie. No i w dzisiejszym odcinku, widzowie, otworzymy sobie trzy nowe skrzynki w C S-ie. Nie na C S G O Skinsie, a w C S-ie, więc koniecznie zostańcie ze mną do końca, ale żeby porównać sobie te skrzyneczki, bo jak dobrze wszyscy wiecie prawdopodobnie, skrzynki w C S-ie nie są zbyt dobre, nie są zbyt opłacalne, nie ma tam zbyt wielu dobrych dropów i zbyt dużej szansy na nie, więc na początku zrobimy sobie lekkie porównanie ze skrzynkami na C S G O Skinsie. Niezależnie od tego, czy wyjdziemy dzisiaj na plus, czy na minus, ja jestem naprawdę szczęśliwy, że mogę dla was coś takiego nagrać i co? I lecimy z tym dalej, po prostu. Anime Case, Colorful nic ciekawego nie oddały, za to medium dla mikrofalówki dwadzieścia ziko. No i patrzcie już to. Ja wiem, że ten case battle nie oddaje aktualnie dla mnie, ale patrzcie to. No kuźwa no. Z case battle'a za dwadzieścia siedem mamy czterdzieści siedem. Takie coś w C S-ie jest niespotykane, żeby otworzyć skrzynek za dwadzieścia siedem i rzeczywiście wyjść z tego na jakikolwiek plus. A my wbijemy sobie od razu do kolejnego case battle'a, no i zobaczymy sobie. Skrzynka Ember, Neon na buście i Anime Case na buście. Anime Case oczywiście tutaj generuje wszystkie koszta w tej skrzynce. No i niestety dostajemy najlepszy drop, a jest to tryb underdog, więc nie powinniśmy dostawać najlepszego dropu. No ale to jest kolejny przykład, no patrzcie to. Gdyby to był tryb standardowy, I nawet otwierałbym te skrzynki solowo, nie na żadnych case battlach ani nic. To i tak by z tego case battle'a było sześćdziesiąt pięć. No tak jak mówię, no w C S-ie coś takiego jest niespotykane. My wymienimy sobie jeszcze e, nasze tokeny, albo czemu nie? Zróbmy sobie na przykład coś takiego. Sprzedajmy sobie tego Krakena i w tym momencie możemy już zrobić takie godne porównanie tych skrzyneczek. No bo jednak na skrzynki w C S-ie poszło w tym momencie sto dwadzieścia ziko i w tym momencie również na C S G O Skinsie mamy jakieś sto dziesięć ziko. No to w miarę równe, w miarę równe, można tak powiedzieć. I zobaczmy, jak wyjdzie taki case battle. Mamy tutaj dwadzieścia skrzynek z niższej półki i jak takie skrzynki na przykład będą się prezentowały. No bardzo mnie to ciekawi, bardzo mnie to ciekawi, nie będę ukrywał i bardzo mnie ciekawi cały ten nowy system otwierania tych skrzynek, bo to jest jakby takie deal or no deal. Nie wiem, czy wy coś takiego oglądaliście w telewizji, ja tego oglądałem dosyć sporo, yy, czy to w telewizji, czy to później na YouTubie jakieś shoty i tak dalej, yy, ale no cały koncept jest naprawdę, naprawdę fajny. I ja szczerze wam powiem, że dopóki jakiś skinek mi się nie spodoba, to ja nie będę brał tego deala w C S-ie. Ale póki co skupmy się na właśnie tym case battle, na tym, co dzieje się w tym momencie teraz, bo to też jest dosyć ważne, to jest kolejne sto dwadzieścia ziko, co by nie gadać. No i zobaczmy. Flashbang. Jeszcze tańszy od bota Isamu, no ale dobra, to jest tylko dwa złote różnicy. Ten low case może to szybciutko nadrobić, właśnie chociażby takim Cirrusem. No i kolejna skrzynka, tym razem niestety dla bota Isamu cztery ziko, no i nieco nam się oddala. trzy złote różnicy, okej, nie no, chyba ten sam stan. Dokładnie tak, Field Tested sześć trzynaście, to jest bardzo dobry drop, tylko niestety właśnie w słabym stanie. Polimac też nam nic nie pomaga i to jest cztery złote różnicy, chociaż teraz jesteśmy już na przewadze, okej, okej, okej. cztery jeszcze skrzyneczki. Okej, Tigris, to też nie jest zły drop, osiem złotych, bardzo porządny. No i mamy dychę przewagi nad botem Isamu. Jeżeli w następnej skrzynce nic nie dropnie, to tak naprawdę mamy już wygraną w kieszeni. I zobaczmy. No, to powinna być wygrana w kieszeni. Nie chcę mówić przedwcześnie, ale to powinna być wygrana i tak właśnie się dzieje. sześć trzynaście jeszcze dla bota Isamu i z takiego case battle'a mamy stówkę i sto dwadzieścia pięć złotych łącznie w naszym aktualnym balansie. No, no, wygląda to dobrze, wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Jesteśmy koło dyszki, yy, na plus aktualnie. No i co, zróbmy sobie kolejnego case battle'a w takim razie. I dołóżmy tutaj sobie takie combo skrzyneczek. Dosyć drogi będzie ten case battle i pięć dyszek jeszcze nam zostanie w naszym balansie, nawet jeśli to nie wyjdzie. I pierwsze otwarcie zaczynamy z See Ya Later za dwie dyszki. Kurwa, dlaczego Battle Scarred jest droższy od stanu Field Tested? Proszę, niech mi ktoś to wytłumaczy. To jest totalnie bez sensu, przecież Battle Scarred ta petka wygląda jak gówno. No dobra, nie jak gówno, ale nadal gorzej niż Field Tested. Ale dobrze tym Mortisem nadrabiam, tylko że teraz z kolei kurwa P dziewięćdziesiąt Asiimov jeszcze za czterdzieści dziewięć. No i już nasza przewaga się bardzo, bardzo drastycznie zmniejsza. No i dawaj, trzy ostatnie skrzynki. Sypnij coś jeszcze.
No Vandal dla niego, to jest dwie dychy. No to dwie ostatnie skrzynki muszą nas mocno nadrobić. No i po robocie. No boli, no boli, no boli, no boli. Tym bardziej widząc, jak ten case battle mocno oddał. Bo to jest ile? dwieście dziesięć ziko z siedmiu dyszek. A nam zostaje pięć dyszek. Wiecie co? Ja na tyle nie mogę się doczekać już tego openingu w C S-ie, że ja to chyba po prostu zrobię jako jeden case battle. I jeżeli coś ma się dziać, coś się stanie. Jeżeli nic ma się nie dziać, to nic się nie stanie. Zróbmy to na trzy osoby w trybie standardowym. Jeżeli uda nam się wygrać tego case battle'a, to chociaż będzie jakiś fajny proficik. A jeżeli nie, to po prostu od razu przechodzimy do C S-a. No jara mnie to, jara mnie to. Wiem, że to jest kolejny update, który tak naprawdę gówno wnosi do gry, bo to są kolejne piksele o wartości, kurczę, kolekcjonerskiej. Ale no nadal, no fajnie, że coś robią z tą grą. Nie jest to operacja, nie jest to nic ciekawego, y, jakiegoś takiego dla graczy competitive, że, że wiecie, że gracie sobie jakieś tam turnieje, że gracie cokolwiek, ale jest to coś. I jest to mały kroczek, kto wie, może nawet i do operacji. Ostatnia skrzynka, przegrywamy tego case battle'a raczej. Dokładnie, kurwa, o niecałą złotówkę. No boli, i tak boli, i tak boli, ale w końcu możemy przejść już do prawidłowej części tego odcinka, czyli do C S-a, więc szybkie cięcie i widzimy się właśnie w C S-ie. No i jesteśmy już w C S-ku. Tutaj jak widzicie wymieniałem sobie przed chwilą za punkty moje itemki. Od razu sobie tutaj pozwólcie, że wrzucę wszystko. I jeszcze galeria, jeszcze to. Okej, dobra. Wrzucam sobie wszystko i mamy tutaj, jak widzicie, właśnie trzy nowe skrzyneczki. Chociaż skrzynkami tego nazwać nie można. Bardziej takim deal or no deal właśnie. No i klikamy Unsealed Terminal. Generalnie pokażę wam jeszcze skinki, jakie tutaj są. Jest A W P Zimny Gradient. Mega mi się nie podoba. Jest to jakiś M P siedem Smoking Kills. To z kolei mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Szczególnie z tym jeszcze Reflection w okularach. Z tą naklejką tutaj odpinającą się. Chociaż nie wiem, czy to naklejką można nazwać. No tak wygląda, jakby to była naklejka. Czy jest to przełącznik. E, no ja też z M P siedem gram sporo, więc skinek jak najbardziej mi się podoba. Ten Mirror Mosaic też mi się bardzo podoba. No gloczek przepiękny. E, co mi się jeszcze podoba? Ta M cztery mi się też podoba. E, jest taki skin do... Do czego? Jest jakiś taki skinek podobny, kuźwa, do tego. Nie, nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć. Mac dziesięć też spoko. Yy, wydaje mi się, że nie będzie trzymał on jakiejś super wartości, ale taki do grania aktualnie. I co tutaj jeszcze ciekawego jest? No tutaj pokażę wam może wszystkie skinki generalnie. Sami ocenicie, co wam się podoba, co nie. Scar dwadzieścia, A U G, y, P dwa tysiące. No nikt nie gra z P dwa tysiące, nie ma co gadać. M P dziewięć takie stypiarskie trochę. Chociaż podobają mi się takie ciemniejsze skinki. Mac siedem też nikt tym nie gra. Y, M P pięć też nikt tym nie gra. Nowa, ładna nowa, Fest ładna nowa. Tylko znowu, nikt z tym nie gra. Dual beretki, no coś mają w sobie, coś mają w sobie, nie ma co gadać. Kolejny umpik, spoko, tylko znowu nikt z tym nie gra. M P siedem, Glocka już widzieliście i czerwone skinki, czyli M cztery, full throttle. Na początku mówiłem, od razu jak wyszedł update, czyli jakoś o trzeciej, mówiłem, że ta M cztery ani trochę mi się nie podoba. Czy zdanie zmieniam? Może minimalnie. No i ostatni skinek, czyli kałaszek. Wygląda jak z Valoranta. Będzie miał bardzo dużą wartość moim zdaniem, bo jest to taki jednak złoty skinek. Taki kurczę golden arabesque połączony z pamiątką rodzinną, więc coś on w sobie ma, ale no czy mi się jakoś mocno podoba? No nie do końca. W ogóle ład-, ładnie to wszystko wygląda tutaj. Tutaj popielniczka, pet się ładnie trzyma na kałachu, yy, pięćset euro, staki tutaj jagodzianek. Good luck always find me. Okej, no zobaczymy, czy tak będzie rzeczywiście. No i klikamy Unsealed Terminal. No i patrzcie to. Mamy tutaj jakieś skrzyneczki, jakąś tutaj rozmowę i mamy tutaj pierwszą ofertę. Czyli P dwieście pięćdziesiąt Bullfroga. Za złoty pięćdziesiąt dziewięć niby, w stanie minimal wear, od razu mam pokazany flowcik. To jest bardzo fajne akurat, nie ma co gadać. Mam tutaj od razu cały preview skina, ale no taka oferta nie interesuje mnie. No i mogę zobaczyć kolejną ofertę. Ta oferta może być lepsza, gorsza, a chyba może jej w ogóle nawet nie być. Więc zobaczmy, czy będzie jakaś kolejna oferta. No i jest kolejna oferta, jest to M P dziewięć. No i zobaczmy, czy będzie kolejna? Nie będzie chyba. Nie, jest! Scar dwadzieścia. Znowu gówno, no nie ma co gadać. Zobaczmy czwartą ofertę, o ile będzie. O kurwa, dobra, M cztery Factory New w dobrym floacie. Skrzynki to nie zwraca, ale podoba mi się ta M cztery i to jeszcze w Factory New, przygarnę to. No przygarnę to, no, no nie będę mówił, że nie. Zobaczymy, czy dalej będziemy mogli się coś tam pobawić. Ty, a ja mam to teraz kupić, tak? Ej, dobra, to im się coś pojebało. Ja nie mam aktualnie tyle w Steam Balansie. No i co się teraz stało? Okej, mamy teraz coś takiego po prostu do odebrania ten skinek jest. Ty, mega dziwne to wszystko jest. Ja myślałem, że jak wydaję cztery dychy na taki terminal, no to kurwa już coś ciekawego tutaj będzie. Do odebrania od razu. A to jest dopiero do kupienia? Czy te skiny muszą mieć serio jakąś pojebaną cenę? Oczywiście takiego P dwa tysiące ani P dwieście pięćdziesiąt nie będziemy brali. Takiego Oscara dwadzieścia też nie będziemy brali. No i kolejna oferta. Fioletowy skinek. Nie, dzięki.
No i patrzcie to, no kurwa no. Dostaję ofertę na przykład, żeby odebrać sobie takiego Maga siedem za dwa osiemdziesiąt pięć w stanie lekkie zużycie, albo po prostu oferta wygasa. No ja póki co zostawię to, nie interesuje mnie ta oferta i zobaczmy trzeci terminal. Już kurwa zaczynam tego żałować. Patrzcie, jaki to C S W jest właśnie kurwa skurwiały, można powiedzieć, w aktualnych czasach. Nie dość, że musimy zapłacić, żeby dostać taki terminal właśnie, to oprócz tego jeszcze musimy kupić tego skina, no to jest pojebane. Nie, no dobra, widzicie, co on mi kurwa za skiny daje? Bez przesady. Dobra, see you next time. Chuj w to.
Diabeł nie ukryje wideł. Do zobaczenia wieczorkiem. Żadna nie odmówi
No i po terminalu. Ja pierdolę, dobra, szczerze, tej emki już też nie chcę. Już mi się kurwa odechciało tej emki. Chociaż no może być to lepszy skin, może być to gorszy skin. Wstrzymam się jeszcze. Ale tę ofertę na pewno odrzucimy. Może mi wyjebać ten terminal nawet. Jest tragiczne. See you next time. I spierdalaj chuju jebany. No nie wierzę, ty kurwa, o chuj tu chodzi. Dobra, bierzemy w tym terminalu też kolejną ofertę. Wyjebane już mam. Wkurwił mnie ten opening. Chujowy update, nie polecam. Tempting but no. I zobaczmy, czy coś ciekawego dostanę. Spierdalaj chuju zajebany. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tych nowych ofertach, o tych nowych skrzyneczkach i tak dalej. I co, widzimy się jutro. Hasłem w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, czy mówiłem już hasło. Dobra, nie wiem. Siema, dzięki za oglądanie.